I dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak zmienić kilka ustawień w telefonie. Wchodzimy w ustawienia. Schodzimy trochę niżej i bierzemy dodatkowe ustawienia przycisków. I mamy tutaj kilka, ja mam tutaj włączone sobie zrzut ekranu i lampka. Możecie w to na przykład e, asystenta Google albo uruchom aparat. Są naprawdę różne, przeróżne tutaj te. I jeszcze ten wypełniacz pełny ekran, bo jeśli nie chcecie mieć na przykład przycisków jak ja, jak tutaj jest przyciski, to możecie sobie zmienić tak, że tu bokiem to tutaj robicie tak jak ja. Więc yy, to chyba wszystko na dzisiaj. Jeszcze Wam pokażę, jak działają trzy palce na rzut ekranu. Przejechałem. A dobra, nie styknęło jeszcze. A dobra, jednak jest. Więc no, tak to było. Więc dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka i widzimy się w kolejnym. Nara.